Mówią o nim Lucky Luke, bo on szczęście ma.
Witam wszystkich serdecznie. W dzisiejszym odcinku poszukiwania wykrywaczem metali na takim placu zabaw. Jeszcze mnie tu nie było, także zapraszam na odcinek. Może być ciekawie. No i co? Standardowo włączamy sprzęt. Sprzęt włączony. No i jedziemy z koksem. Aż sam jestem ciekaw, co tu znajdę, bo tu jeszcze nie byłem. Sygnał 70 był. No i pierwszy grosz. Do następnego sygnału. Pod bujaczkami jestem. Sygnał 20. Tu gdzieś. Kawałek puszki aluminiowej. Do następnego. Kolejny sygnał. Jakby dwa były. Gdzieś tu. Zawleczka.
Jest coś ciekawego?
Dopiero zacząłem. Także zainteresowanie jest, jak słyszeliście. I co, będzie coś, to się włączy. Pod tą bujaczką jest grosz. Teraz idziemy pod tamte bujaczki. O tu.
O, teraz idziemy pod te bujaczki. Coś będzie, włączę się. Pierwszy sygnał na samym wejściu 30. Jak zawleczka. I sygnał zawleczkowy to jest i zawleczka. Sygnał 20. Tu gdzieś. I znów kawałek puszki aluminiowej. Kawałek szkła. Sygnał 18, ale trochę machnąłem cewką, już widać, że tu jest folia aluminiowa. Tak, to było to. No dobra, do następnego sygnału. Sygnał 28-30, zawleczkowy. Dobra. Gdzieś tu. I dużo się nie pomyliłem, folia aluminiowa. Kolejny sygnał 30. Kolejna zawleczka. Sygnał 29, 28. To by było to. Zawleczka. Tu jest coś ciekawszego. I to po brzegu. Może być puszka zagrzebana. Nie, jeszcze coś podobnego. Kapsel polmosowy. Sygnał 20. Kawałek jakiegoś aluminium, jakby puszka. Sygnał dzwon 22, 21. Tutaj. Kolejny kawałek puszki. Sygnał zmienny jak kapsel. Zawleczka. Jakiś sygnał monetkowy. 46, 47.
5 zł. Super. Do następnego sygnału. Sygnał 22, 21. I mamy 20 groszy. Do następnego sygnału. Sygnał około 10, tak. Bije jak grosik. Co to jest? Jakiś, nie wiem, czy to skupi. Skupi? No nie skupi wam. No dobra, tu jest napisane Action Boy. No nie skupi, no. No uwierzcie mi na słowo. Do następnego sygnału. Sygnał 33, 34. I tu powinno być na wierzchu. Jest zawleczka. Sygnał znów 10, 11. Zawleczka. Ładny sygnał stały 21. Kawałek puszki aluminiowej. Kolejny sygnał 20. Kolejny kawałek puszki aluminiowej. Dobra, teraz sygnał 3 gwóźdź. No ale dał mu na zimnym. Nie, taki kawałek, jak od żyletki, taki kawałek blachy. No dobra, do następnego sygnału. Dosłownie 3 cm dalej. Sygnał 52, 53, moneta. Tu gdzieś. No, nie moneta, tylko suwak. Do następnego sygnału. Kolejny ładny sygnał. 58, 59. No i ładny sygnał 2 zł. Do następnego sygnału. Sygnał za sygnałem. 24. Kolejny kawałek folii aluminiowej. Jakieś puszki. Sygnał zmienny. Kapsel mi się wydaje. Chociaż. Zaraz zobaczymy. No i kapsel. Do następnego sygnału. Sygnał około 70. Moneta raczej. Coś tam, a jednak nie. Polmos. Do następnego sygnału. Szkło. Takie drobne. O, takie. Takie szkło.
Ładny sygnał 45, 6, 8. Monetkowy. Kawałek guzika. Zaraz, żebyście to widzieli, bo sam nie wiem, czy ja to widzę. No, widać coś tam. Kawałek guzika. Piękny sygnał 30. Tutaj. I piękna zawleczka. Ładny sygnał 40. Cyrkiel. Jakby w nogę wlazł. Nieciekawie. Do następnego. Takie nagranie. Sygnał 4 żelazo. Także ta złotówka jest na bank z żelazem. Do następnego sygnału. Sygnał 20, 23. Kawałek guzika. Sygnał około 10. 10 groszy. Mam nadzieję, że coś widać. No i co? Sama piaskownica. I zjeżdżalnia jeszcze. Jedziemy dalej. Sygnał na wierzchu 71. Kapsel. No to nie wszystko, bo jest jeszcze 50.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Nie wiem, zapytaniem takim, czy pan czegoś szuka, bo...
Tak? Nie, niczego konkretnego, po prostu zbieram śmieci, kapsle i...
Aha,
A to w ogóle do Mosiru to ja maila napisałem któregoś razu o pozwolenie na poszukiwania i się zgodzili.
Aha, no bo mówię, my nic nie wiemy. A...
Nie mam kartkę nawet przy sobie i na Krubinie mogę szukać bez problemu, także...
Dobra.
Ogólnie to nie szukam nic konkretnego, zbieram śmieci i takie...
Okej, dobra.
Ogólnie pożyteczne, dołów też nie kopię, bo niby czym.
No właśnie, okej.
Właśnie byli Państwo z Mosiru sprawdzić, co się dzieje. O, jest jakiś pieniążek, widzę na wierzchu.
Jest 2 grosze.
No i w tym momencie stop klatka. Chciałem wam opisać całą sytuację, która miała miejsce. Szukam w słuchawkach. Nic nie słyszę, co dzieje się dookoła mnie. Siedziałem z pointerem i szukałem tego sygnału. Nagle za plecami słyszę, że ktoś mnie zaczepia. Odwracam się, patrzę, stoi za mną dwóch pracowników Miejskiego Ośrodka Sportu i Rekreacji w Ciechanowie. Kobieta i mężczyzna. Kobieta mnie pyta, co ja tutaj robię. Resztę słyszeliście na filmie, co się działo. Ale zaskoczyli mnie niesamowicie. Sami słyszeliście, że nie mieli problemu z tym, że tutaj szukam. Ten plac zabaw jest bardzo duży, także postanowiłem podzielić ten odcinek na dwie części. Materiału mam spokojnie tyle, że wystarczy. I to nie jest koniec przygód na tym placu zabaw. Zapraszam do oglądania drugiej części, bo to, co działo się dalej, musicie koniecznie zobaczyć. Zapraszam do oglądania, łapkowania, komentowania, subskrypcji i co? Do zobaczenia na następnym odcinku. Cześć!